Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj otwieramy kolejne paczuszki. No i mam nadzieję, że dzisiaj trafimy kartę urodzinową, a może i nawet więcej niż jedną. Wszystkiego tego dowiecie się w odcinku. Tutaj tradycyjnie wyświetlają się osoby, które ostatnio zasubskrybowały kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, klikajcie czerwony przycisk subskrybuj. No a ja Was zapraszam serdecznie też na live'a, który będzie dzisiaj dwa razy. Z uwagi na to, że FUT Champions zostało przedłużone o 24 godziny, to streamujemy w okolicach południa, między 11 a 12 będziemy zaczynać pierwszą transmisję, no i oczywiście też druga transmisja, jak zawsze o 19. Linki do live'ika oczywiście znajdziecie w opisie i przy piątym komentarzu. No to startujemy. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Moi drodzy, kolejna paczka Prime. No i zobaczymy, co tym razem, gdzie powędrujemy. No i przede wszystkim co ciekawego teraz trafimy podczas urodzin. Czy te ikony będą miały troszkę podkręcony drop? Jest Włoch, Esio Maldini może to uratować. Czy to będzie Paulo? Cannavaro 92, nice! A jednak można było to uratować. Jak flaga Włoch była, no to nie oszukujmy się, było troszkę zmartwienie, czy to będzie Inzaghi, Vieri, a może Nesta. Na szczęście jest Fabio Cannavaro, którego statystyki są naprawdę super. No i karta z cyklu do końca gry, a Cannavaro prawie 1 850 900 tysięcy. Kolejna paczka z ikoną. No i sprawdźmy to. Co tutaj będzie? Co będzie w kolejnej paczuszce z ikoną? Jest Hiszpania, SPD. Aha, to będzie Guardiola. No wiadomo, lepszy niż ten za Słapy kiedyś, ale w tym składzie no ciężko. Jak jest to Kanty na SPD, no to gdzie ten Guardiola? Tutaj się nie nada niestety. Pan Guardiola. Jak on to wygląda? Jak on to wygląda? 300 koła, 250 tysięcy tak naprawdę, no. Nie, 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 nie. Nie do tego składu. 10 paczek 81 plus. Z cyklu pytanie, czy warto? Czy nie warto? Bo zaczynamy od ekranów co najmniej. I nawet walkout w pierwszej paczce. I to Hiszpania. SP, czyli Parejo. Tak jest, Valencia Parejo, 86. Dobry początek. Pytanie. Oprócz niego Rabiot. Okej, w porządeczku. Co my tutaj mamy? Jeszcze mamy 8 paczek tych 81 plus na razie. Całkiem okej. Jeżeli chodzi o dropik, już jeden walkoucik był, a tu trzecia paczka i kolejny walkout z Brazylii i zagadka, co to będzie? Bramkarz, Ederson czy Alisson? Ederson. Okej, Edersonik 88, ale halo, halo Jola, weź tam kręć dalej na tym rowerze. Bo tutaj z internetem mamy małe problemy.
Wow! I jeszcze ten. Okej, spoko. Fajnie. Nawet nieźle tutaj dropi. Dobra, no to działamy dalej. Kolejna paczuszka i kolejne ekrany. Okej, to 8.1 plus mi się podoba. Kolejny walkout. Ej! Brazylia znowu. SN. Okej. Roberto Firmino 86. Nawet to wygląda, jeżeli chodzi o dropik. Nie można na pewno narzekać, okej. Kolejna paczka z ikoną. I co tym razem? Co tym razem, co tym razem? Halo, halo, halo. Jaka to ikona nam wyleci? Bo mamy tutaj Brazylię, może być ciekawie. SPO to będzie Ronaldinho. Kaka 89, okej. Kaka 89. Tylko że w tym składzie wydaje mi się, że może być ciężka misja z tym Kaką. Ale witamy serdecznie, Kaka 89, okej, Brasiliano. Brasiliano, Brasiliano, Ricardo, Ricardo, Kaka. Jak ten kaczka wygląda? On ma 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. Wartość Kaki to 500 000. No ale w tym składzie, czy można go tutaj zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Czy można w tym składzie tutaj coś z tym Kaką zrobić? No właśnie, za Seedorfa. Ale nie wiem, czy ten Seedorf w sumie nie byłby lepszy, zależy na jakiej pozycji. Na SPD, SP, Kaka bardziej SPO, a tutaj SPO pełni funkcję Neymar prawdopodobnie. Ciężko, ciężko. Już wchodzimy na te lepsze paczuszki. No i zobaczmy, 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 bo coś tutaj mamy. Czy to już jest ten moment? Czy to już jest ten moment, bo to jest inform, ale nie walkout. Ach. O, to jest Durić. Ten Durić bardzo często leci. No dobra. Moja ulubiona paczka. Na 10 paczek tylko raz był walkout, w tym 83+. To jest najgorsza paczka możliwa chyba. Ale może tym razem? O! Jest drugi walkout, nice. Na Wasinie 8-7, okej. Okej, o tyle dobrze. Jest szansa tak naprawdę na podwójny walkout. A czy coś oprócz tego Navasa jeszcze możemy trafić? Uwaga, uwaga, Albiol. No dobra. Dobra, monitor wyłączyłem, podgląd też w tym momencie wyłączam. No i leci pierwsza paczka za 50 tysięcy. No i ja w tym momencie widzę tylko i wyłącznie czat. I co tutaj się dzieje? Czy jest szansa na urodzinową kartę? Oto jest pytanie, oto jest zagadka, na którą poznamy za momencik odpowiedź. No ale zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Czy będzie jakiś boom, czy nie będzie. O lol? Ej, coś się dzieje. Coś się dzieje. To może być chyba urodzinowa. O kurczaczek, o kurczaczek. Chyba jest XD, jest w ogóle masakra, jest spam na czacie. I to jest chyba boom, naprawdę boom. Z cyklu wydaje mi się, że to może być Belgia i Hazard. Tak widziałem przez moment. Obstawmy tego Hazarda. Czy to będzie piękna historia? Matko Boska, to na pewno jest urodzinowa karta, ale tak mi się wydaje. Chyba że jakaś ikona, nie mam pojęcia, ale jest spam taki na czacie, że nie wiem.
Zobaczmy, co to jest. Czy to jest ten Hazard? <laughs> Matko Boska! Co się dzieje? Co się dzieje? Jezu, a jaki był... Nie! I najgorsze jest to, że to jest moja pierwsza karta, którą trafiłem taką urodzinową ogólnie w Fifie. No i nie widziałem tej flary, tego wejścia, matko jedyna! Co oprócz tego Hazarda będzie jeszcze w tej paczce? Nic nadzwyczajnego, a czy ktoś się tym przejmuje? Jest jeszcze walkout Fernandinho, ale Eden Hazard warty, on jest 1,3 miliona chyba, no karta do końca gry, absolutnie. 1,3 miliona, no. I to jest ten Hazard, który ma 5 gwiazdek sztuczek, tak? Tak jest, ma 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi. Karta z cyklu do końca, absolutnie do końca gry. Eden Hazard. No dobra, zobaczmy dalej. Kolejna paka za 50 tysięcy. Jezu. No i tutaj nie ma już ekranów, okej, no ale nie ma co się dziwić. Po takiej paczce już tych ekranów chyba nie zobaczymy, chociaż te ekrany mogą być, bo jak wypadają te karty typu Solari, to pewnie tutaj będą ekrany jakieś 8.3, 8.4, zobaczmy. Diego Costa 8.3, tak jest. Dobra, no to lecimy. Kolejna paczka z ikoną. No i zobaczmy, co my tutaj trafimy. Tym razem jest walkout, okej. Ale nie Anglia, jeju, jeju, tylko ja się to uratuję, jak jest NK, no to wiadomo, że będzie niestety. Ale tym razem, no Lineker, no zawsze lepiej niż Shearer, no ale to nie jest jakiś spektakularny traf. No będzie rywalizował o miejsce w pierwszym składzie z Hernanem Crespo Baby, bo tutaj też jest Hernan Crespo, właśnie ten 8-5. Okej. No to lecimy. Kolejna paczka z ikoną, moi drodzy, no i sprawdźmy, co tym razem trafi się. Uwaga, uwaga. Jaki kraj tym razem? Gdzie powędrujemy? Nie, to jest SP, no to już wiemy, że to nie będzie nic dobrego, niestety, bo to jest Paul Scholes 89. No z tym Paulem Scholesem nie podbijemy świata, niestety. I lecimy z kolejną paczką, byle nie Anglia. Byle nie Anglia, moi drodzy. Niech tutaj nastąpi przełom. Może Ameryka Południowa. No i co to będzie? Hugo Sanchez czy Hernandez? Hugo Sanchez 89. A w wersji mid w sumie nie wiem. No zdecydowanie jego Prime wygląda lepiej niż ten medium. No i też pod kątem ceny widać tą różnicę, bo 350 tysięcy zaledwie. Więc no ciężko, bo w tym składzie ofensywa naprawdę jest fajna. Więc co najwyżej zmiennik. Kolejna paczuszka. I tutaj coś się świeci. Jest karta urodzinowa! Pierwszy raz widzę <laughs> walkout, bo ostatnio była paczka w ciemno. Niemcy? SPO? Nie, no to nie może być. Havertz! Kai Havertz! Matko święta! Co się dzieje? Co dzisiaj mamy za trafy? Kai Havertz! Ale jajca! Ale jajca! A to miał być tylko wstęp do paczki z ikoną. A tutaj zobaczcie urodziny. What?
A ja Özil? Który jest w SBC? Özil? Ja, kiedy my? Zobaczmy. Co oprócz Havertza, ile Kai Havertz jest warty? A oprócz Havertza nic, ale Kai Havertz no z pół miliona, no 450 tysięcy. No karta, na którą chyba wszyscy czekali, żeby fajnie wyglądała znowu. No bo to jego z poprzedniej FIFA dał nam nawet top 100, które wbiliśmy teraz niedawno. Kai Havertz to jest karta absolutnie wyśmienita. Ja pierdzielę. Ale się dzisiaj rozkręcili. A w paczce z ikoną będzie nic? No teraz chyba mi nie będzie miał nic za złe, jak nic nie trafię, ale dobra. Zobaczmy, czy coś w tej ikonie jeszcze wyleci, bo przed momentem naprawdę było nieźle, a teraz czy jest szansa na podwójne, totalne odkucie, jak to będzie SP? Nie, napastnik Holandia, no to niestety. Ruud van Nistelrooy, prawdopodobnie Patrick Kluivert 88. No, przeciętnie. Przeciętnie. No ale przed chwilą był taki traf, że tutaj, no nie ma takiego wielkiego płaczu, no ale Kluivert ciężko nawet, żeby był zmiennikiem. No i teraz paczka za 125 tysięcy, za 100 czy tam 300 wygranych. I czy tutaj nie ma ekranów, czy mi się wydawało? Okej. <laughs> To niezła paczka za 300 wygranych spotkań. A wy co? Ha! I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, moi drodzy. Za takie trafy koniecznie zostawiajcie łapki w górę. No a ja was zapraszam teraz na live'iki między 11 a 12 pierwszy i o 19 drugi. Także życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, no i do zobaczenia na live'ach.